Dzień dobry, moi mili. Zastanawiacie się, czy można kupić tanio dobry sprzęt, na przykład za stówę? Nie, nie można, bo ten był uszkodzony. A co mu było? Już wam prawie. Sprzęt namierzony na OLX-ie. Późny wieczór nakłonił mnie do przeczochrania lokalnych ofert i w moim rodzinnym Mińsku ów sprzęt w kwocie 100 zł wystąpił. Szybko zgłosiłem się do sprzedającego o rezerwację tego urządzenia. Udało się nabyć. Otóż usterką było niezapamiętywanie stacji, niedziałanie automatycznego wyszukiwania stacji. Myślę sobie, trudno. To i tak fajny wzmacniacz według specyfikacji. Aż 2 razy 70 watów przy 8 ohmach, co w porównaniu z moim kasztanowym Technicsem jest prawie dwa razy więcej. A teraz do sedna. Szybka instrukcja wzmacniacza skłoniła mnie do sprawdzenia koszyka baterii. Jedna z nich delikatnie wykipiała. Jak się później okazało, nie bez powodu. Miały swoje lata. Więc zapraszam do dalszego oglądania i powiem wam tak. Świetny sprzęt, fajnie zrobiony, zupełnie inaczej niż standardowe inne tunery. Osobiście polecam. Będzie to na ten moment mój sprzęt do telewizora, do jednego kompletu Tonsili Schezo 350. Trzymajcie się ciepło, ratujcie sprzęt, naprawiajcie, a jak nie, to zapraszam do Mińska Mazowieckiego. Pozdro!
Piosenką jest tak, że jak się jej słucha, to od razu się człowiek czuje jak VIP. Dziękujemy bardzo.
VIP i
Wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time.